Cześć widzowie, z tej strony Burger Burger. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywali. W dzisiejszym odcinku będę nagrywała piosenki różne. I ten tytuł tej piosenki Ja i mój tata, więc słuchajcie ją do końca. Ona jest fajna. Będzie kilka takich piosenek i za pierwszym, no, w sensie no, pierwsza sprawa, subskrybujcie ten kanał, dawajcie dużo łapek w górę. Wpadamy po 100 i zaczynamy. Słuchajcie. Widzicie wszystko.
Lubię autem z tatą jeździć. Lubię, kiedy miasto świeci. Koło światła i neony, silnik wchodzi na obroty. Auto mruczy, fotel z getta, jadę ja i mój tata. Stary fajnym jest wariatem, za to lubię mego tatę. Nikt nie dogoni nas. A ja lubię z tatą autem jeździć nocą. Z nim zawsze jest tu przygód sto. Lubię, kiedy miasto świeci nocą. Choć jest już późno, lubię to. Koń 400 pod maską, dzisiaj nasze całe miasto. Czarny lakier, czarna skóra, wypasiona jest to fura. Ten samochód nie jest letki, a 5 sekund ma do setki. Nikt nie dogoni nas. A ja lubię z tatą autem jeździć nocą. Z nim zawsze jest tu przygód sto. Lubię, kiedy miasto świeci nocą.
Pisz.